Myślę, że może być chociaż... Dobra, chociaż tyle. A nie, bo to jakiś mały pod spodem, to nie wygląda. Na chwilę odłożymy pod to.
Mhm. Tak, to też że małe.
Dobra, to trzeba pozmieniać te.
To już na koniec, żebyśmy teraz nie się wszystko fajnie zmieści. Też nie wiem, czy już tu nie... Bo już chyba nie ma żadnych, które mają 100% tutaj.
Mhm. Wszystko tu.
Dobra. To można to do końca to odsunąć i to podzielić na hot press i cold press. To są cold.
Jeszcze tutaj mamy taką jedną, ale tylko w takich dwóch formatach, bo inne jest w większych formatach. My tylko te dwa. Ale ja nie wiem, czy mieliśmy taki
A to jest...
Chyba nie, to tę nową sekcję.
dłuższy. Nie?
Dobra. To już jest wszędzie bawełna.
Mhm.
To jest 30.
Czyli tutaj już... No to chyba można tak jak...
No.
W sensie ja to zostawiamy tak pionowo, czy to przykręcamy?
Poprzekręcać jeszcze, tylko chcę zobaczyć, czy jest napisane.
No. To miało jakieś właśnie 25, coś takiego?
Nie ma napisane.
Tak, nie wiem, czy to się... Nie, nie powinno się wciśnąć.
Zostawi się.
Mhm.
Dobra,
I
jest.
zrobić tak? O, może.
Jednak nie będzie miejsca na Brytanię.
Nie?
Ona jest huge.
Aha.
Musi być bokiem.
No dobra, ale tu możemy to chyba ścisnąć jeszcze trochę. Dużo tam brakuje, żeby ona się zmieściła? No nie.
Wkładać na te Rough Cold Press i Hot Press, te wszystkie, bo dobrze by było, ale nie wiem, czy to się zmieści. Znaczy,
A ile to było trzeba?
one by były na samym dole wtedy.
Hahnemühle. A te będą tutaj, no.
Czekaj, bo jeszcze są te, jeszcze są te.
Dobra, ja zmieszczę.
Albo na innej tej, bo tam są takie te bardziej mix media i w ogóle to może tam.
Te stąd zabierzemy w ogóle, mi się nie podoba, że one tu leżą.
No.
To te niech tu leżą dalej.
Wszystkie cold?
Tak, już są posegregowane. Masz cold, hot pressed i rock.
Okej, dobra. No dobra. Ale to zostawiamy tak, żeby wystawało, czy to w drugą stronę jakoś?
Nie, myślę, że te mogą troszkę wystać, bo tamte zawsze tak stały.
Północ bardzo minęło, mam dla Was piękny, pięknie wydany przewodnik dookoła Tatr. O tych znanych, ale i nieznanych Tatrach Pochwara odpływa i skreśla oczywiście mnóstwo ilustracji, mapy wskazówek. 321 500. Mamy trzy odpowiedzi na każde pytanie.
Tam ich nigdzie nie zmieścimy już.
Tak?
No, myślałam, żeby tam gdzieś wcisnąć, ale...
No a tutaj? Jakby te troje ścisnąć?
No właśnie.
No to...
I mean, mogą tak być, tylko wszystkie takie same opakowania, nie?
Możemy. No.
Więc tu przynajmniej różnicę, widać różnicę tutaj, no.
To jest głupie, ale to mogą razem leżeć.
Dobra, zostajemy tylko... No nieźle.
Mamy dużo, no. Albo możemy chyba ten blok położyć tutaj. Będzie trochę miejsca, nie? Ale to też takie zmienione bardzo.
No.
No to tak, to razem. A, i to jest hot press po prostu.
No. To nie musi być, bo nie ma chyba tylko większych. Więc tylko ten malutki.
No nie.
I potrzymasz na sekundę?
Te gansony ja bym dała tam na koniec,
Ale to się nie zmieści tak.
bo to jest taki mix media chyba, nie?
To?
Nie, też.
Obok siebie, czy nie?
No, można. Nie, czyli... A, bo ten miał być... Bo ten chcieliśmy pod tym, tak? Bo ten jest też ładny. Ale to
Dobra, będzie obok. <laughs> Nie można wszystkiego na raz.
no nie można, nie. No to czekaj, to zrobimy tutaj. A, ale... Nie, nie wszystkie mają 100%.
No nie, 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 to jest miks.
No dobra, gdzieś tutaj, bo są... A, są te... Są.
Tak, i teraz... Bo ja chcę, żeby z Hahnemühle były obok siebie wszystkie. I tu jeszcze się coś zmieści małego.
Mam dla Ciebie Danielu, przewodnik
Nie więcej.
No to...
dookoła teatru i okolic
No nie, bo to są te duże... No może te jupo i tak dalej, te wszystkie.
W dzisiejszym konkursie, ponieważ pierwszy raz mierzysz się tutaj z naszym zadaniem
O, cancel. Czekaj.
Czytam trzy kategorie, wybierasz sobie jedną, czytam pytanie, trzy odpowiedzi, wskazujesz kategorię,
No nie. Nie zmieści się. I
I tutaj jest bawełna?
bawełna przechodząca w niebawełnę powoli.
W niebawełnę, okej, dobra.
Ale już potem nie wiem.
No w sensie tutaj średnio pasuje. No chyba, że...
No ale nie ma za bardzo gdzie go, chyba że zrobimy jakąś podmiankę z tamtych na końcu.
No...